Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Poranek z vanlife'em. To jest krótka taka pogadanka dziesięciominutowa, którą możecie odsłuchać sobie w trakcie śniadania. I dzisiaj będę miał specjalnego gościa, a zaraz go przedstawię. Tymczasem powiem Wam, o czym będziemy rozmawiać. E, dużo osób myśli, że van life to jest taki bardzo cukierkowy, że wszystko jest pięknie, ładnie i jest wiele mitów dookoła tego. I razem dzisiaj z, z Krzysiem z kanału Igor vanlif, właściwie z Instagrama, e, o takiej nazwie, porozmawiamy właśnie o tych mitach. Witam Cię, Krzysiu.
Cześć, cześć, cześć Maćku, witam Cię.
E, powiedz mi, jak to wygląda z Twojej strony? Czy każdy Twój wyjazd, każdy Twój dzień jest jak na Instagramie?
E, niestety nie. U mnie van life wygląda na tej zasadzie, że ja żyję w vanie już od kilku lat.
Mhm.
Pracuję stacjonarnie, można by powiedzieć, ponieważ jestem kierowcą zawodowym, także em, siedzę w jednym miejscu, pracuję, jeżdżę po Anglii, nazbieram sobie pieniądze, robię sobie jakiś plan z grubsza, siadam, rezygnuję z pracy, ruszam w trasę na kilka miesięcy, jeżdżę, em, gdzie mnie koła poniosą, no i pieniądze się kończą standardowo, wracamy z powrotem do rzeczywistości, znowu do pracy. Także to nie jest zawsze tak ładnie, jakby wyglądało na tych filmikach, zdjęciach w internecie, czy jak ludzie opowiadają. Przynajmniej nie u wszystkich. No jest też, moim zdaniem, jest bardzo dużo rodzajów van life'u i dla każdego van life może być też czymś innym, bo um, są ludzie, którzy van life'em nazywają życie w, na pełen etat w vanie, podróżowanie, pracują z vana, na przykład online, zdalnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Um, są ludzie, którzy robią tak jak ja, że mieszkają w vanie, um, pracują przez jakiś okres czasu, później podróżują, znowu wracają do pracy, a też no, niektórzy van life'em nazywa, nazywają wyjazdy weekendowe lub wakacyjne na tydzień czasu tylko gdzieś na kemping, siedzą na kempingu, także no tutaj jest w zależności kto jak interpretuje to zagadnienie moim zdaniem.
Mhm. Tak.
Dla każdego to będzie trochę, trochę też inaczej, um, inne znaczenie miało to wszystko.
Mhm. To prawda.
Tak jak mówię, no przedstawiłem moją sytuację, jak u mnie to wygląda.
Tak. Mhm.
No i to jest właśnie to, że w momencie, kiedy tak jak teraz jestem w końcowym etapie pracy i zbierania na wyjazd, no to tutaj niestety nie jest tak ładnie kolorowo, jest szara Anglia, za oknem zimno i pada, Tak jak teraz prosiłeś, żebym zaparkował gdzieś, gdzie będzie w miarę dobry zasięg, no akurat tutaj w mojej okolicy dobry zasięg jest na serwisie przy autostradzie, dlatego no, mam okno zasłonięte, bo o, mogę pokazać za oknem, przed chwilą stała ciężarówka przed, i, i pojechała, także no, nie jest to zawsze tak ładnie, jak jakby się chciało na co dzień.
Mhm.
No ale później przez kolejnych kilka miesięcy będę podróżował po Hiszpanii, też na narty w Alpy się wybieram, także będzie też inaczej.
Mhm.
Także to jest z mojego punktu widzenia.
Dobrze, a powiedz mi, a powiedz mi jeszcze, jak już jesteś na wyjeździe w Hiszpanii, tam w Portugalii, to codziennie parkujesz w jakimś przepięknym miejscu, czy też zdarzają się takie miejscówki jak dzisiaj?
No tam już jest zupełnie inaczej. To jest też kolejne zagadnienie, gdzie vanlife'ujemy, gdzie jeździmy. Moim zdaniem jednym, naj, jednym z najmniej przyjaznych krajów do podróżowania jest właśnie Anglia.
Mhm.
Tutaj znaleźć ładną miejscówkę,
Mm. Mhm.
gdzie można by było stanąć jeszcze w, ob-, w obrzeżu jakiegoś miasta, nawet na wyjeździe już jest znacznie gorzej niż, niż na Europie. W Europie to można naprawdę czy nad morzem, nad jeziorami, w lasach, stanąć gdziekolwiek. Tutaj mamy wszystko pogrodzone, barierki, że naprawdę ciężko jest znaleźć sobie, moim zdaniem przynajmniej, taką ładną miejscówkę z ładnym widokiem na co dzień, żeby można było sobie podróżować tam i z powrotem.
Mhm. Czyli mówisz, że jednak w, w Europie jest dużo łatwiej o taką piękną miejscówkę, żeby po prostu codziennie budzić się za, za oknem z jakimś naprawdę wyjątkowo pięknym jej, e, widokiem, tak?
Moim zdaniem tak, tak. Nie jestem, nie podróżowałem też nie wiadomo jak dużo, no chociaż zwiedziłem kilka krajów e, europejskich i nawet tam w dalszą Turcję wjechałem też, ale jest o wiele łatwiej znaleźć, znaleźć ładne miejscówki w porównaniu, w porównaniu tutaj z Anglią.
Mhm. Mhm. Czy van life jest wolny od stresu?
E, raczej nie. No, po pierwsze, e, nigdy nie wiadomo, gdzie staniemy, czy nie podjadą jacyś dziwni...
Okej.
Oj, przepraszam, słuchawka mi wypadła z ucha. E, nigdy nie wiemy, czy ktoś nie podjedzie z boku, czy nie będzie chciał obrabować wana, bo nawet nie będzie sobie zdawał sprawy, że ktoś może w środku być. Tak samo, no, stres nawet takiego życia codziennego, ponieważ no, tutaj mamy znacznie Więcej punktów, na których, które są zależne od nas, takiego życia jak znalezienie wody, wyrzucanie śmieci, wyrzucanie nieczystości z wana, prąd, czy nam wystarczy prądu, czy nam zabraknie prądu, jaka będzie, jaka będzie pogoda, w sensie czy będzie słonecznie i będziemy mogli sobie szybko uzupełnić prąd ze słońca chociażby nawet, czy musimy szukać jakichś alternatyw. No tutaj jest tak dość sporo punktów, które trzeba przeanalizować sobie i zaplanować nawet do przodu na, na kilka dni, bo nigdy nie wiadomo.
Jak często musisz jeździć za serwisem? Mówimy o tym momencie, kiedy już jesteś w tej vanlife'ie wyjazdowym, gdzieś tam właśnie w Turcji czy, czy w Portugalii. Jak często musisz robić jakiś serwis typu woda, toaleta i te sprawy?
Raz na kilka dni, wszystko w zależności ile się, no wiadomo, ile się zużywa, jak szybko wszystko się napełnia. Zazwyczaj dwa, raz do dwa razy w tygodniu mam, w sumie teraz mam bardzo dużo, bo mam sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt litrów zbiorniki na wodę czystą.
Okej, a w... Mhm, mhm.
Na wodę szarą jest tylko sześćdziesiąt litrów, no ale tutaj już znacznie łatwiej jest wylać wodę taką z mycia się czy z kuchni, niż uzupełnić nową, także...
Mhm.
Ale zazwyczaj raz, do, raz, dwa razy w tygodniu w zupełności wystarczało, żeby sobie zrobić serwis, serwis wana.
Mhm. Jak rozmawialiśmy jeszcze wcześniej przed tą rozmową, mówiłeś, że, że taki wyidealizowany obrazek z Instagrama, gdzie w starym Volkswagenie są piękne dziewczyny i tak dalej, to, to, to tak nie jest tak naprawdę.
No nie, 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 to mnie zawsze, to mnie na początku właśnie bawiło, jak zacząłem żyć i podróżować, że na Instagramach się właśnie widzi piękne takie cukierkowe, landrynkowe samochodziki i dziewczyny ładne z malutkimi białymi pieskami, dodatkowo wszystko na biało w wanie, jakieś skóry z niedźwiedzia i pięknie zdjęcia i filmiki krótkie, ładnie na ładnych miejscówkach.
Mhm.
Ale z drugiej strony naprawdę to tak ładnie nie wygląda. Ten piesek jakby się przeszedł dwa razy przez kałużę czy w norm- przez błotko, no to już taki ładny nie będzie. Z drugiej strony, jak będzie biegał tam i z powrotem po plaży, nawet w ładnych okolicach, to też zaraz będzie sprzątania um, tego piachu wszędzie pełno.
Tak.
No niestety to jest normalne, normalne życie, a kilkusekundowy filmik w internecie zupełnie inaczej wygląda.
Także
Powiem Ci, nawiązując do tego, to zazwyczaj w Wielkiej Brytanii ja widzę ludzi mieszkających na stałe w kamperach, to są po prostu ludzie grubo po czterdziestce, po pięćdziesiątce, czasami po prostu wręcz dziadkowie, a psa jakiego mają to jest wilczur i to jest taki, który jest z deczka wkurzony i terytorialny i on nie pozwala podejść ani trochę do wana, jak już ten piesek jest. To są...
tak, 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 i pilnuję, no, to prawda.
Tak, i wręcz czasami po prostu trzeba iść naokoło, żeby, e, no, bo pies jest nauczony po prostu, żeby szczekać, odstraszać i mówię, szczególnie jak ja idę z Majką, no to mówię, okej, przejdźmy na, naokoło, bo to e, nie ma za bardzo sensu, tak? Um, a jakie twoje było...
Masz rację tutaj, sorry, że ci przerwę, masz rację tutaj, jak naj-, właśnie widać z takich normalnych ludzi w van life'u, którzy i obojętnie czy podróżują dalej, czy tylko po Anglii lub tak samo po Europie, ym, to zazwyczaj są starsze pojazdy, em, bardziej zrobione na styl użyteczny niż, e, instagramowy.
Mhm. Mhm. Mhm.
To ma być wszystko funkcjonalne, em, i spełniać swoje, swoje, ym, założenia.
Tak.
Obojętnie, Anglicy mają bardzo często kozy i komin wychodzący przez dach, em, żadnych ładnych, jasnych.
Tak. Mówimy o piecyku.
Tak, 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 piecyk na drewno. Tak jest. Em, Normalnie to ma być wszystko użyteczne jak najbardziej, a nie pięknie wyglądające. Tak samo w Europie, jak się jeździ, e, po miejscówkach, e, na dziko, e, w, w ciepłych krajach, to tak samo większość ludzi żyje w, w jakichś starszych pojazdach, zazwyczaj dobr-, dużych, mają nawet ciężarówki poprzerabiane, ale wszystko bardziej użytecznie niż instagramowo, jak ja to mówię.
Mhm. Niestety kończy nam się czas, ale <laughs> niestety szybko minęło.
O,
E, tak, no van life to nie są zawsze piękne widoki.
poobcinamy trochę.
E, niestety to nie jest tylko piękna pogoda, to są często problemy. Jak pada deszcz na zewnątrz, to trzeba siedzieć w środku. E, I czasami jest lipa, czasami e, jak człowiek jedzie sam po różnych pięknych miejscach, to czasami też bywa samotny. E, czasami brakuje internetu, trzeba jeździć za tym wszystkim i zrobić, serwisować. E, taka jest prawda van life'owa. Także u mnie na kanale możecie zobaczyć więcej takiego szarego van, van life'u, szczególnie, że z tych starszych odcinków możecie zobaczyć, jak to jeździłem, a, a z tych nowszych, jak troszeczkę się stoi w jednym miejscu w kamperze, jak się żyje.
No dokładnie, na twoim wypa-, w twoim przypadku akurat to bardzo dobrze widać, zepsuje się kamper, em, silnik padnie i już, y, nagle te, te wszystkie wyjazdy stają w jednym miejscu i siedzisz, y, albo w warsztacie, albo na ulicy i tutaj nie ma innej opcji.
Um, tak. Tak. Ostat, ostatni rok był tragiczny, ale wszystko idzie powoli do przodu. Także dzisiaj nagrywam w przerwie w pracy, bo ja pracuję, żeby <laughs> zarobić na moje vanlife'owe przygody. A to jest osobówka przerobiona na mikrokampera. Póki kamper mój nie jeździ, to yy, tak się ratuje.
Słuchaj, jeżeli e, chciałbyś ty, mój drogi widzu, e, wziąć, wystąpić w takim programie, porozmawiać, albo chciałbyś dać nam jakiś to fajny temat do porozmawiania, to napisz w komentarzu, a na pewno się zgadamy. Tymczasem e, kończymy już ten odcinek i do zobaczenia jutro z samego rana. Hej!
Dzięki też, bardzo miło było z Tobą porozmawiać i do zobaczenia i do usłyszenia. Na razie.
A, jeszcze możecie zobaczyć ten odcinek i ten, bo na pewno są ciekawe, was zainteresują. Dobra, do zobaczenia jutro.